When you walk, I stumble. When you talk, I mumble.
Tak było ciężko znaleźć miejsce parkingowe, dziewczyny. Z pół godziny kręciłem tutaj się w kółko.
And when you smile, I have to turn away.
A ty znowu grasz?
When you shine, I'm cloudy.
O.
No tak, cały czas gra, gra. Mówiłam, żeby mi pomogła przy Neli. No niestety, nie mogę się doprosić.
Ja to granie tej z głowy wybiję. Ja nie żartuję. Co, nie zapisało się? Jest.
Dobra, Michu, idź szybko myj te zęby, bo zaraz idziemy na tą premierę. Nie ma czasu.
Dobra, to ja idę myć zęby. Szybko się jakoś ogarnę i zaraz lecimy, bo o 18 się zaczyna Baranek Show przedpremiera z super youtuberkami.
Flaws. When the
Już mam dosyć tego taty. Cały czas mi robi na złość. Przecież non stop się nie będę uczyć. Aż tyle zadane przecież nie mam, nie? No, tak mi robi na złość, to ja teraz mu zrobię na złość.
I teraz proszę 10 minut mi nie przeszkadzać.
shining through the night, you're blinding. You lift me up before I start
O, ciekawe kto ostatnio mył zęby, nie zakręcił tubki.
Tato, chodź na chwilę.
Nawet nie mogę w spokoju myć zębów. Co ty znowu, mała, chcesz? Znowu mi zawracasz gitarę.
No chodź, tato, pośpiesz się.
No idę, co się stało? Przecież ja już chciałem zęby myć, która jest godzina? Tam?
No bo mi tak tylko troszeczkę brakuje i nie mogę tego przejść po prostu, no.
To zawracasz mi gitarę, żeby ci przejść misję. Poświęcę się te 2 minuty i ci to przejdę. A ty zrób coś, nie wiem, pomóż mamie przy Neli.
Hejka. Wiesz co, idę do toalety. Słuchajcie, mam fajny pomysł. Zrobię tacie śmiesznego pranka. Dobra, zrobimy sobie coś takiego. Dobra, teraz zrobimy... Nie no, bardziej to było podobne. Jakieś tyle było, nie? No więcej. Nie żałujmy sobie. Nic nie widzieliście.
A dobra, tata, nie przychodź już, bo i tak zaraz idziemy, tak?
A ty zawracasz, wiesz co? A już ci prawie to przeszłem. Ale wciąga mnie ta gra ci powiem, fajna. Tym małym Meksykańcem lubię grać. Bardzo dobry jest. Dobra. Fajnie było, ale się zaraz spóźnimy, ja lecę myć te zęby.
Ja już ubieram buty.
Dobra. W spokoju myć te zęby, bo przecież... Co to się tak rozwaliło? Co to jest? Nie no, to jest... To se zrobił jaja. To jest jakieś mydło. Ja mam ich dość. Czyja to sprawka?
To nie moja, ja nic nie wiem. A co się stało?
O co ci chodzi?
Ta szczotka.
A myć zębów nie umiesz?
Jak nie umiem... Tu było jakiś krem na niej.
Ja nie wiem.
Normalnie jakimś mydłem śmierdzi mi z buzi teraz.
Jak mydło na szczoteczce?
Co ty za pastę kupiłeś?
Będziecie mi odkupywać i szczoteczkę, i nową pastę będziecie kupować, bo to jest jakaś...
Ja nic o tym nie wiem przecież, ja nic nie zrobiłam.
Przecież ja myłam zęby dzisiaj rano i byłam normalna.
No najlepiej jeszcze na Nelcie małą zgońcie. Najlepiej. Idę sobie, nie wiem, palcem umyć te zęby, a ty masz karę i nigdzie nie idziesz na żadną przed...
Ale co ja zrobiłam?
Nie idziesz na żadną przedpremierę, koniec.
Ale...
Nie idziesz na żadną przedpremierę. Nie, koniec.
Myłam zęby! To nie moja...
Na pewno to jest twoja sprawka, ty byłaś ostatnio raz w łazience. Nie idziesz na przedpremierę.
No najlepiej, dać mi od razu karę. Grać mi nie wolno i jeszcze na dodatek nie mogę iść na ważną przedpremierę bajki Baranek Show i jeszcze się spotkam z youtuberkami. Też bardzo chciałam, no. Co teraz zrobię, no? Mam pomysł.
Już gotowa? Nela gotowa?
Tak, ja już gotowa.
No już gotowi.
Już się przebieramy, ubieramy.
A ty gdzie się szykujesz? Ty nigdzie nie idziesz. Tak jak ci mówię.
Po prostu się czesałam.
Aha, no dobra. Ty zostajesz w domu.
Wiesz jaka byłam potargana?
Dobra.
Dobra, a my się już ubieramy i zaraz wychodzimy.
Już lecimy. Za 2 godzinki jesteśmy z powrotem. Skończą się pranki na tacie i różne rzeczy, to wtedy będziemy może negocjować i będziesz gdzieś sobie chodziła z nami.
A few moments later.
Dlaczego nie ma Nikoli? Nie wiem, powinna być. No, powinna być, właśnie.
Inside every mind, if you look, you will find there's a child who never grew old, who sings to the trees like nobody can see. The fire never.
Słuchajcie, właśnie widzę tam rodziców, nie mogłam się powstrzymać i poszłam za nimi, śledziłam ich i dotarłam, widzę tam tyle youtuberek, no po prostu ile tam, mimo że miała większą karę.
I wanna sleep, you wanna chat, you wanna talk about the thises and the that's. Oh no, oh no. The lights are out, I'm getting cozy when you turn to me and tell me you're not trying to be nosy, but you wanna know the things that I am thinking all about in my head. I'm dead. I get the feeling that I'm gonna have a sleepless night ahead. All this touchy crap, it's just in time for
Baranek Show!
Few moments later.
You say to open up and let emotions run so deep. You say to talk about my feelings, but I'm feeling I just wanna shut up and sleep. You say to talk about my feelings, but I'm feeling I just wanna shut up and sleep.
Słuchajcie, to był po prostu taki fart. Rodzice mnie nawet nie zobaczyli. Tam było tyle ludzi, tyle innych youtuberek, że nie zwrócili na mnie uwagi, więc naprawdę mega nie dostała kary i byłam na spotkaniu, więc się bardzo cieszę. A teraz idę już spać szybko, bo myślę, że zaraz przyjdą, bo chyba słyszałam, jak szli.
Thinking of you, but I'm feeling like I ought to just shove you on the bedroom floor. I get the feeling that I'm gonna have a sleepless Ahead.
Słuchajcie, my już po spotkaniu, po premierze. Bajka była naprawdę super, polecamy.
Oj, no.
Jesteśmy ciekawi, co Nikola robiła. W końcu będzie miała karę i nie będzie robiła pranków na mnie, ani na mamie. Skończyło się. Ciekawy jestem, co ona robi. Pogaszone. Może poszła spać. A babcia już poszła?
Tak mówiła.
Bo babcia tu, słuchajcie, naprzeciwko mieszka.
Tak, babcia mówiła, że jak Nikola będzie spała, to babcia idzie do siebie, tak?
Mhm.
Nie wiem. I co?
Śpi już. No.
O, Nikola śpi.
Pewno obrażona na cały świat, no ale co zrobisz? Odechce jej się. Jutro jej powiemy, jak było.
Aj, no.
A jeszcze się zbliża następna premiera, to może do tamtej pory przestanie mi robić pranki.
No szkoda, że nie było.
To w końcu ją zabierzemy. A teraz się z wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcineczku.
No szkoda, przykro.
Pa, pa.
Pa.
A ty nie śpisz?
To nie śpisz?
Ale musiałam się pożegnać. Pa, pa.
Aha.
Dziwne.
No właśnie, to dobra.
Dobra. Babcia dawno poszła?
Może jakieś 10 minut temu.
Aha, no dobra. Pa.